Wojciech Dróżdż, witam Państwa w szerszym kontekście i przy szerszym, większym stole, bo dzisiaj gości więcej. Ostatnio gościliśmy biegaczkę, jedną zawodniczkę. Dzisiaj mamy trzech wspaniałych ludzi, których miałem okazję gościć kilka miesięcy temu, ale czas mija i nowości dzisiaj do opowiedzenia. Reprezentanci Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego oddział w Pile, Jan Balcerzak, wiceprezes, Joanna Piotrowska, członek zarządu
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
oraz Edmund Maciaszek, skarbnik PTTK.
Witam bardzo.
Drodzy Państwo, cieszę się, że jesteście. Właściwie spotykamy się, można powiedzieć, tuż przed waszym wielkim jubileuszem, 70-lecie PTTK w Pile. Panie prezesie, jak idą przygotowania?
Przygotowania idą pełną parą, a wszystkie sznurki są w rękach naszej Joanny. Ona tak pociąga za te sznureczki i mówi: ty zrobisz to, ty zrobisz to, ty zrobisz tamto. I szybko chłopaki, szybko dziewczyny.
Ale to jest najtrudniejsze, żeby za te sznurki ciągnąć.
O to właśnie chodzi i dlatego Joanna, ja ją podziwiam, dlatego że to nie jest łatwa sprawa zaplanować i później punkt po punkcie realizować to, co zaplanowane było.
A pani Joanna Piotrowska już na pewno przygotowała jakąś kontrę, znając życie. <laughs> Co do słów pana prezesa.
Tak, no sznureczków nie widać, pracujemy zespołowo, każdy wie mniej więcej, co ma robić, każdy dopytuje u mnie, jak ta druga grupa działa, czy trzecia, czy czwarta, czy piąta, bo rzeczywiście działamy na różnych torach, są i listy zaproszeń, są osoby, które już na samej sali przygotowują i scenariusze, i catering, i tak dalej, także działamy pełną parą.
Mhm.
Ostatnie sprawy to takie, jakby ktoś jeszcze nas oglądał, a jest naszym członkiem byłym, bo do obecnych są zaproszenia, jakby jest naszym członkiem byłym i chciałby się z nami spotkać, zapraszamy do nas do biura i się umówimy na tą naszą galę.
Biuro, ulica Śródmiejska 12.
Śródmiejska 12, po schodeczkach. Od 12 do 16, od poniedziałku do piątku jesteśmy.
No właśnie. Nasza rozmowa zostanie wyemitowana pod koniec października. Jubileusz 23 listopada, czyli to jest sobota. Gdzie i kiedy dokładnie? Chodzi o godzinę.
O godzinie 15 w sali miejskiej w Pile Dąbrowskiego 8.
Dąbrowskiego 8.
Czyli w tak zwanym Berpilu, jak mówią starsi pilanie, bo to jest taka nazwa, która się przyjęła, prawda?
Tak. W komitecie.
A ci najstarsi mówią w komitecie.
<laughs> W komitecie. Różne są nomenklatury, ale jeden budynek. Proszę powiedzieć, ja jeszcze tutaj do pani Joanny Piotrowskiej zapytam o ten jubileusz, bo mówi pani, stali członkowie otrzymali już zaproszenia. A ilu jest stałych członków waszego oddziału?
Około 250. 248 było w lipcu, ale już tam chyba z 6 osób doszło, także około 250 z kawałeczkiem.
Kiedy rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, pytałem państwa o to, jak wielką grupę, jak wielki procent stanowi młodzież, bo to jest zawsze interesujące. Pan prezes złożył ręce, to ja może do pana Edmunda się udam.
No niestety, <laughs> można to tak powiedzieć, ale się okazuje, że ten problem to nie jest tylko pilski, bo my jeździmy na różne imprezy, które są PTTK organizowane przez PTTK i w zasadzie to większość oddziałów ma ten sam problem. Są oczywiście niektóre oddziały, że są tam szkolne koła PTTK, ale ogólnie to jest ogólnopolski problem, że tej młodzieży nie ma za dużo.
A młodzież też musi dojrzeć do pewnych rzeczy. Mówiliśmy, pamiętam kilka miesięcy temu, że młodzież woli szybciej, woli pełniej, woli...
Ale ja rozwinę może myśl Edka. Sytuacja jest następująca. Na emeryturę w szkołach, bo młodzież to szkoły, poodchodzili nauczyciele, którzy kończyli swoje studia SN-y, WSN-y i studia lat temu kilkadziesiąt. I oni mieli troszeczkę inne podejście do pracy. I odeszła pani X bez nazwisk ze szkoły, a ona co roku na każdej naszej imprezie turystycznej przeprowadzała pół szkoły nieomal. Odeszła pani X, nie ma jej, nie ma pół szkoły. Ja się cieszę, bo w jednej ze szkół pojawiła się przesympatyczna nauczycielka matematyki, Ania, którą się spotykamy na rowerowych imprezach i ona mówi: słuchaj Jasiu, a może byśmy zrobili wyjazd rowerowy? No i zrobiliśmy z jej dziećmi, z młodzieżmi, z podstawówką, i oni się cieszyli.
Z młodzieżą. Mhm.
Ja liczę na to, że będzie dalej, ale rzeczywiście jest trudno trafić. Każdy w tej chwili, jakby to powiedzieć, traktuje to jak pracę. Przychodzę, kończy się moje pensum, odchodzę.
Ale też musimy zwrócić uwagę chyba w szerszym kontekście, jak głosi nazwa naszego programu.
Idę do domu.
Społeczeństwo też jest coraz starsze i to, że mamy dużą grupę seniorów ogółem, no mam na pewno przełożenie też na liczbę członków poszczególnych towarzystw, prawda?
Zgadza się.
Pani prezes, jak to pani
No i my mówimy, że młodzi przyszli na spotkanie i ci młodzi mają 50 lat.
zinterpretuje? Mhm.
<laughs> Czyli to jest taka młodzież w tej chwili. Myślę, że to jest kwestia Znaczy ci najmłodsi to żyją w tej chwili szybko, wysoko, daleko. A czekamy, aż troszeczkę rodzice z dziećmi trochę będą mieć więcej czasu, trochę spowolnią te tematy i wtedy myślę, że przyjdą do nas na przecudowne wycieczki po Kuźniku czy spacery po Pile.
No więc ten filozoficzno-organizacyjny wątek mamy za sobą, ale ja bym jeszcze a propos tego jubileuszu dotknął jednego tematu. Ja to sobie zapisałem. Ma być zaprezentowana książka Pilscy turyści wczoraj i dziś.
Wczoraj i dziś, tak.
Kto z Państwa na ten temat chciałby się wypowiedzieć, bo to bardzo ciekawie brzmi.
Może znowu ja <laughs> tym razem. <laughs> Tak, jest to książka, na którą uzyskaliśmy grant z Urzędu Miasta. Opisujemy historię naszych członków, znaczy całą historię naszego oddziału i historię, życiorys naszego prezesa również i nasze czasy obecne. Nową w tej książce to jest takie, oprócz tej części takiej stricte historycznej, wymieniania poszczególnych tam ilości działań i tak dalej, są wspominki. Wyciągnęliśmy od naszych turystów wspomnienia i o prezesie, i o oddziale i są tam takie fajne wstaweczki, które warto poczytać, to powinno być trochę uatrakcyjnić. Dodaliśmy też zdjęcia. Zdjęć jest dosyć sporo, książka już puka w drukarni, już ostatnie korekty wołają, bo nie zdążą, nie?
Już chcę wyjść.
Ale będzie i każdy uczestnik tego naszego spotkania otrzyma tą książkę.
Piękna promocja. No właśnie, w związku z tym gala 23 listopada, a wcześniej, dokładnie 12 dni wcześniej, piknik świętomarciński. I ja wiem, że pani Joanna Piotrowska to jest pomysłodawczyni tego przedsięwzięcia, ale może żeby nie było tak sztampowo i żeby nie cały czas pani, to ja do pana Edmunda Maciaszka się teraz zwrócę.
Zobaczymy, co inni wiedzą.
To już w tradycję weszło, że tego 11 listopada robimy taką imprezę. Od jakiegoś czasu zmieniło się miejsce, że teraz chodzimy do Motylewa. Gościnnie nas tam zawsze i serdecznie przyjmują. Nam to pasuje. I rowerzyści mają jak dojechać, sobie trasę jakąś tam wymyśleć no i piechurzy też, nie?
A i jeszcze kajakarze też działają.
Tak, tylko że z kajakarzami jest o tyle problem, to znaczy się nie kajakarze mają problem, tylko chyba miasto ma problem, <laughs> nie?
Mhm.
Bo w Motylewie miało być, jak to się nazywa?
Z budżetu obywatelskiego miał być pomost.
Z budżetu miał być pomoc, żeby kajakarze...
I nie wyszło?
I czekamy od 2019 roku na realizację tego punktu.
Tak, i on był zatwierdzone to było, nie?
Czyli głosów wystarczyło, ale projekt nie został zrealizowany.
Tak, wygraliśmy ten projekt. Tak.
No nie, także kajakarze mają problem, no bo wiadomo, rowerzyści to tam dojadą, pieszo też dojdą. No i w tym roku też się udajemy do Motylewa. Jaka będzie frekwencja, trudno powiedzieć, ale Trasa piesza będzie ciekawa.
Pan tę trasę pewnie przygotowuje.
Nie akurat. Kolega Robert Pietrołaj w tym roku odmalował tam szlak, bo będzie z Kaliny do Motylewa przez Byszki, tam przez tą śluzę.
I śluzę Byszki.
Bardzo ciekawy ten szlak jest tam i właśnie w tym roku był odmalowany, także na pewno nie pobłądzą.
Ciekawa.
Zresztą Robert sam go odnawiał, nie?
Ciekawa historia, bo rzeczywiście ten piknik marciński, na pewno jedna z waszych sztandarowych imprez, to jest propozycja dla osób w różnym wieku, osób, które też w różny sposób się realizują. Rowerzyści. Pan Jan Balcerzak od razu się tutaj na horyzoncie pojawia.
No my powiem tak, koledzy z klubu Jednoślad, ponieważ jest to 11 listopada, Święto Niepodległości, oni jadą pod hasłem Rajd Niepodległości, piknik marciński. Ja natomiast zgłosiłem się do paru kolegów i koleżanek, że może przygarniemy te dzieci i pojedziemy krótszą trasą, ale też interesującą, przez Leszków, przez Kalinę,
I będziecie się zatrzymywać przy miejscach pamięci.
przy miejscach pamięci i też sobie opowiemy co nie bądź. Także ta trasa, którą ja się zdecydowałem prowadzić, będzie dużo krótsza, bo to będzie około 20 kilometrów, w sam raz na takie młode, niewprawne nogi.
Gdzie zapisy, kiedy zapisy i do kiedy, Pani Joanno?
Do 6 listopada, tuż przed piknikiem, w oddziale PTTK od poniedziałku do piątku, od 12 do 16, ewentualnie telefonicznie, mailowo też można.
To wpisowe nie jest wcale takie porażające, więc myślę, że to jest.
Nie, nie, nie. Wpisowe jest 20 zł, a z tych 20 jeszcze obniżamy dla członków PTTK i dla młodzieży o 5 zł. Także symbolicznie rogal praktycznie tyle kosztuje.
Więc kwota jest symboliczna, a atrakcji dużo.
No tak,
No.
W cenie jest
rogale są drogie.
I to będą klasyczne rogale świętomarcińskie.
<laughs> z białym makiem, tak. Także będą i rogale, będą i zabawy rekreacyjne.
Pięknie.
W tym roku jest nowość, będzie też stoisko z Pilskiego Centrum Psychoterapii. Oni poprowadzą jakieś tam zabawy z dzieciakami, ale będzie można zasięgnąć porady u terapeuty.
Mhm.
No i będą oczywiście oceniane cudowne co roku, wspaniałe, bogate stroiki jesienne z materiałów zebranych po drodze. Więc jeśli jest na przykład kokarda, czy sznurek, czy coś, to się nie liczy. Musi być wszystko naturalne, ekologiczne.
Ta kokarda musi być ze splecionej trawki.
Tak, <laughs> musi być ekologiczne.
Piękna sprawa.
Ja jedną rzecz, jeżeli można, do pikniku marcińskiego i do wszystkich imprez PTTK-owskich przez nas robionych. Istnieje czasem takie mniemanie, że jest to tylko impreza zamknięta dla członków. Proszę Państwa, to nieprawda. My jesteśmy organizacją, która stawia sobie również za cel przyciąganie ludzi, Aktywizowania ich turystycznie i krajoznawczo. A więc każdy, kto przeczyta takie ogłoszenie, jest bardzo, bardzo mile widziany na tych naszych wszelkich imprezach. Czy to jest spacer po Pile, czy tak jak w minioną niedzielę mieliśmy spacer po Kuźniku w tym deszczu okropnym i lało.
Jak lało.
27 osób, z czego kilkanaście przyjechało z Chodzieży, bo chcieli zobaczyć jesienny Kuźnik, czy wiosenne przebudzenie, czy inne imprezy.
Pięknie. Wszystko jest otwarte.
One są otwarte dla wszystkich i nas to cieszy, im więcej przychodzi.
A na pikniku marcińskim frekwencja zwykle jest zadowalająca, prawda? Tam zwykle około 200 osób
Różnie to, co już tu wcześniej mówiliśmy, że no nie będę wymieniał z jakich szkół, ale te nauczycielki właśnie, które jeszcze pracowały w niektórych pilskich szkołach podstawowych, bo o tych szkołach mówimy, ze średnich to nie przychodzili, z podstawowych.
bywało.
I jak te nauczycielki, bo to zawsze były kobiety, poszły na emerytury, to rzeczywiście skończył się udział młodzieży z tych szkół.
Masowy.
Tak.
Masowy. Czasami się zdarza. Także teraz to różnie wygląda.
Trzeba liczyć na rodziców.
No właśnie, ale
Na rodziców, dziadków.
Dziadków oczywiście.
wracając do tego udziału, my widzimy, jak się to zmienia. Dużo osób, które uczestniczą w naszych imprezach, nie tylko właśnie tych rajdowych, tych wycieczek rowerowych, ale wycieczek, które organizujemy jako organizator, są emeryci. Ci emeryci dzisiejsi, widać po nas, <laughs> to nie są ci sami, którzy byli tak jak moi rodzice, nasi rodzice.
Ale jacy żwawi.
Najczęściej nasi rodzice to jak już na tą emeryturę przeszli, to siedzieli w domu, nie?
I na działce.
Ewentualnie jak mieli. Teraz emeryci są inni, chcą jeszcze coś od życia.
To jest budujące.
Chcą...
Bardzo.
Tak, i emerytów dużo przychodzi właśnie.
Mhm. Powiem Państwu, że w sobotę miałem przyjemność być na inauguracji Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Szamocinie i to jest trzeci UTW w powiecie chodzieskim, gdzie są 4 miasta. 4 miasta, 3 uniwersytety. To też jest budujące. Nie zawsze trzeba się smucić, że społeczeństwo się starzeje, kiedy to społeczeństwo jest aktywne. Myślę, że to jest też nadzieja dla młodszych, że i przed nimi szerokie, szerokie
Mają wzór.
No tak, że się starzeją, to jest jedna sprawa, ale nie siedzą w domach zamknięci, nie?
perspektywy. Otóż to. Piknik marciński, ja jeszcze dopytam o te rogale świętomarcińskie, bo Nie wiem jak z Państwa perspektywy, z mojej, a mam rodzinę z Poznania i żonę z Puszczykowa. Tam zawsze rogale były świętem. A u nas chyba ta popularność rogali z roku na rok rośnie. Też mają Państwo?
Miejmy nadzieję, że dzięki nam.
Być może dzięki Wam.
<laughs> Od 27 lat propagujemy. Kiedyś na początku nie było, gdzieś tam mamy odnotowane, że po 4 czy 5 latach dopiero wprowadziliśmy rogale, nie?
Dopiero. Poznań zawsze te rogale miał, a Piła była takim punktem troszeczkę, taką plamą.
Tak, tak, tak. Ale no nie, no bo to są Marcina rogale. Marcin jest
Ale że tak wejdę w słowo, coś chyba się zmienia.
honorowany w Poznaniu przede wszystkim, no.
Może nie tylko w temacie rogali, ale w temacie województw. Nie dzisiaj chyba nawet taką mapkę zobaczyłem, no bo coś tam właśnie kombinują, <laughs> nie?
Mają być nowe województwa? Kombinują.
I patrzę, a tu jest z jednej strony jest Piła, Poznań na czerwono zaznaczony, tak jakby nie był już stolicą, tylko Piła i chyba Konin albo Kalisz.
Może
Brzmi jak prima aprilis.
No,
według zasięgu jedzenia rogali.
No ale nie ta pora roku, nie ta data.
także
No ale i chcieliby Państwo województwa pilskiego?
Nie no, zawsze było miło być, jak wiadomo było.
Było to takie nobilitujące.
no byliśmy jakiś okres.
Oczywiście, poza tym, no byliśmy przez kilka lat, ale według pewnego popularnego wtedy powiedzenia nie byliśmy województwem, byliśmy samodzielnym księstwem na razie bez dostępu do morza.
Księstwem. Sami sobie przypisaliśmy ten tytuł. No właśnie. Powracając do meritum, oczywiście bardzo cieszę się i zawsze cenię takie ciekawostki. Chciałbym dopytać jeszcze o szlaki, bo te szlaki to też jest, ja wiem, że pan Edmund Maciaszek to jest guru tego tematu.
No powiedzmy.
Właśnie, ale zna się pan doskonale na tym. I o tych szlakach warto powiedzieć, że one są po to, żeby pomagać i warto na drzewa czasami spojrzeć, nie tylko będąc kijkarzem tak zwanym, ale też zwykłym piechurem.
No tak, warto tylko, żeby nam kłody nie rzucali też pod nogi, nie?
A jest ten problem, żeby oznaczać?
Trochę tak tutaj, Jasiu też na pewno znaną, kolej wpadła na pomysł, żeby zlikwidować przejazdy kolejowe w lesie.
Leśne.
I tak na przykład od Piły do Starej Łubianki 5 przejazdów leśnych zostało zlikwidowanych.
Trzeba szlak turystyczny zmienić albo
Na jednym z nich mieliśmy, właśnie był szlak pieszy do Skrzatusza i rowerowy, też był ten w koło Piły. Dlaczego w tym miejscu został zlikwidowany, to nie rozumiem, bo przecież leśnicy tam utwardzili drogę. W każdej chwili, no, w każdej chwili strażacy, leśnicy, karetki, coś mogły przejechać.
To są tak zwane te białe drogi.
Teraz muszą gdzieś tam objeżdżać w koło, nie? Także i w tym roku, tu już wspomniałem, był odnawiany ten szlak żółty. On był właściwie od Stobna do Kaczor, Robert go odnawiał.
A ja pojechałem, żeby zobaczyć, jak wygląda szlak czerwony, który ewentualnie na drugi rok odnowimy. No i dojechałem do szosy bydgoskiej i koniec.
Las wycięty,
Drzewa, <laughs> las wycięty.
Tak?
znaków nie ma.
Oj, oj, oj.
Znaków nie ma. Wprawdzie, no niedługi, bo tam chyba, że 100 metrów, może 150, nie? Jak ja ten szlak ileś razy przemierzyłem, no to ja tam nie zabłądzę, nie? Ale no trzeba będzie...
Są tacy, którzy na przykład biegną i też sugerują się tymi drzewami, nie mają nawigacji w zegarku. I też właśnie ja na przykład tak robię. Czasami rzeczywiście ten szlak gubię biegnąc po lesie, bo się
No tak się to
Ale
zdarza.
niestety zdarza.
spotkam i biegnę za nim wtedy, nie?
Różnie bywa.
Jak?
<laughs>
No ale jest to dobre, że właśnie już teraz te nawigacje są i różne takie pomoce w komórkach, w zegarkach, że człowiek się jednak nie gubi, nie? Natomiast o szlakach ja tu zacząłem mówić i polecam, bo jak się okazuje, w Pile nie ma informacji turystycznej.
O ciekawostce, naprawdę?
Może i nie potrzeba, <laughs> może i nie potrzeba, bo tych turystów w Pile rzeczywiście nie ma, no ale to teoretycznie tych
Teoretycznie w Domu Kultury coś tam.
Kiedyś w starostwie też była, ale też teoretycznie.
Tak, próbowano, tak.
turystów w Pile za dużo tutaj nie przybywa, nie? Chociaż się zdarza, bo nieraz dzwonią do oddziału, czy ktoś tam wdepnie, a co możemy w Pile zobaczyć? No to my mówimy jedno muzeum, drugie muzeum, kościół jeden, drugi kościół.
Dom Staszica. No tak, muzeum.
I tak powoli nam się kończy, co można zobaczyć, nie? Wprawdzie ja znam takie dwie osoby, Maciej Usurski i tu kolega, że mogą po Pile chodzić, opowiadać, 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 nie?
Regionaliści.
I nigdy się nie kończy.
I się nie kończy. Ale przeciętny turysta to chce to, to, to i to zobaczyć i jechać dalej, nie? Dlaczego to mówię? Bo ja jestem pilaninem od urodzenia. Ja się bawiłem na gruzach jeszcze Piły. I pamiętamy, że gdy front II wojny światowej się zbliżał do Piły, Piła przez Niemcy została
Zamieniona w twierdzę.
w twierdzę. I zmierzał.
Wystarczyło kilkanaście dni.
Tak, i dlatego Piła została wtedy tak zburzona, zniszczona, nie? I żeby sobie jakoś to uzmysłowić, ja polecam szlak twierdzy Piła. Ja przeszedłem cały ten szlak. On jest oznakowany, kawałek na niebiesko, reszta czerwone. Zaczyna się od szosy do Złotowa. Tam jest pierwszy taki bunkier.
Idzie się w stronę jeziora Płotek, tam się zaczyna czerwony szlak, który idzie do ujścia, ale jezioro Bagienne, chyba tam jest Jelonki. Na odcinku, ja tak jak mówię, przeszedłem cały szlak. Na odcinku 10 kilometrów spotkałem 53 bunkry. Z tego wynika, jak Piła była strzeżona przez Niemców, nie? No i wiadomo, że jak Rosjanie szli od wschodu, no to Piła musiała być zniszczona. Dlatego polecam naprawdę, ale pieszo, bo rowerem się tam wszędzie nie dojedzie.
Pieszo. Tak, tak, tak. Człowiek wtedy się nie zatrzyma, nie zastanowi, nie zobaczy dokładnie tego, co tam jest.
No właśnie, a tam są szczególnie te bunkry Tobruki, one są zakopane w ziemi. I z ziemi wystaje tylko dziura.
To robi wrażenie, że rzeczywiście mamy tutaj takie...
Tak.
Rzeczywiście robi wrażenie.
Ostatnio też Przemysław Olszyński, nasz prezes Muzeum Pilskiego Muzeum Wojskowego, bardzo ekscytował się nowymi odkryciami, między innymi w okolicach Jeziora Płotki. A który szlak jest ulubiony? Tu już pan powiedział swoją propozycję, może nie pytam, czy...
Ale to jest propozycja, bo...
Tak, to jest propozycja, ale zapytam jeszcze państwa, bo państwo też wędrują, czy jeżdżą.
Niesamowicie lubię czarny szlak, który z Dobrzycy prowadzi do Piły i na pewnym odcinku idzie taką skarpą nad Gwdą i zwłaszcza w maju, kiedy te świeże listki są, a oni płyną dołem w kajaczkach, a my górą idziemy. To jest coś tak pięknego, a poza tym jest to szlak, który przechodzi koło cmentarza leśników i koło też już istniejącego na mapach lasu pilskich turystów, który posadziliśmy w 2010 roku.
I który pięknie się rozwija.
I pięknie się, i to już jest las. Rzeczywiście to już widać, że to jest las, a nie takie małe choineczki.
A pani Joanna Piotrowska to pewnie bardziej woli trasy wodne.
Szlaki wodne, które zwykle nie są znakowane.
Szlaki wodne. Nie są, no właśnie.
Brda jest pięknie oznakowana, Drawa jest pięknie oznakowana.
Aha.
No, w zasadzie to rzeki nie trzeba znakować generalnie, bo płynie się z nurtem, trudno zabłądzić, chociaż czasem brakuje takiej informacji, który to jest kilometr. No dobrze byłoby, żeby to się... I brakuje oprócz tego infrastruktury. Na naszej, gdzie w naszych okolicach w zasadzie nie ma się...
No tutaj pan Edmund powiedział o tym, co w Motylewie miało być, a nie ma.
Tak.
Czego nie ma, prawda?
Tak, no i trudno się, nie ma się gdzie zatrzymać, nie ma, no tu akurat te wyjścia z kajaków to też jest problem, nie, ale też nie ma miejsc biwakowych albo jakichś moteli, hoteli, no jeszcze to u nas kuleje.
Kuleje.
Ale tam, <laughs> wejdę w słowo, ta turystyka kajakowa jest popularna. Ja tu koleżance przysłałem zdjęcie. Ja się wybrałem rowerem na taką trasę, no i trafiłem nad Krutynię, no i się złapałem za głowę. Rzeczka taka, tam gdzie byłem, No a kajakarzy, napisałem tu Asi, że kajakarzy więcej jak tej wody w rzece.
Trzeba było czekać.
Modna.
Dosłownie
Jak na Giewont.
Bo Krutynia jest modna, właśnie tak jak Giewont, nie?
dwa autobusy po 50, ja tam w tym czasie jak byłem, dwa autobusy po 50 chyba osób przyjechało. No to za mało wody było.
No to rzeczywiście ciasno jak w McDonaldzie, mówiąc brzydko.
A my zapraszamy na nasze urokliwe w lesie, niezbyt trudne szlaki, trudniejsze też się znajdą.
I chyba jeszcze nie do końca odkryte, prawda?
Znaczy one są dosyć, dosyć znane wśród kajakarzy tak w Polsce, ale często się właśnie, część ludzi się kieruje tym, żeby zaliczyć.
Mhm.
Nie? Tak jak ten Giewont, to tak tą Krutynię zaliczyć, nie?
Zaliczyć. Tak, no właśnie, przybić pieczątkę, chociaż nie zawsze to jest
No tak.
Tak.
dobre podejście. Pomówili Państwo o pieniądzach, o tym, że wpisowe na imprezę jest małe. No a skąd brać pieniądze na działalność?
No, generalnie powiem tak.
Bo wasza działalność jest charytatywna, można powiedzieć.
Działalność jest charytatywna. My wszyscy tutaj, jak jesteśmy i którzy przykładamy rękę do kolejnych imprez, robimy to we własnym czasie.
Wolontariat.
Tak,
Koledzy w biurze też siedzą
ewidentny wolontariat.
No to są pasjonaci, jest...
za własne pieniądze.
<laughs>
Tak, oni siedzą za własne pieniądze. Od poniedziałku, jak już Asia mówiła, do piątku, od 12 do 16. Zawsze kogoś można znaleźć. Nie, to jest rzeczywiście wolontariat i jak się siada, przygotowując imprezę, to człowiek liczy, wydam na to, na to, na to, na to. Dotacji akurat nie dostanę tym razem ani z urzędu, ani z Urzędu Miasta, ani ze starostwa. W związku z tym mam tyle i tyle. Kalkulujemy, że przyjdzie na imprezę tyle i tyle osób i jak to w piosence było, pero, pero, bilans musi wyjść na zero.
Na zero.
Nie możemy na tym zarabiać. To nie jest impreza dochodowa. Jeżeli zebraliśmy 1500 zł, to 1500 zł wydajemy.
Trzeba wydać.
Trzeba wydać. Takie są zasady brutalne. No ja jestem szczęśliwcem, bo na moje wakacyjne soboty od kilku lat dostaję grant z Urzędu Miasta, który strasznie mnie denerwuje, bo to przez platformę internetową Witkac trzeba się zalogować.
No podobno pomaga życie, ułatwia życie wszystkim osobom, które kasę chcą zdobyć.
Tak, no generalnie ułatwia życie. Panie Wojtku, siądziemy i sobie porozmawiamy, spiszemy sobie i to będzie dużo prostsze i szybsze.
Na pewno. Szybsze, szybsze.
No i występujemy o dotacje, czasami
Oczywiście występujemy o dotacje, dostajemy z Urzędu Miasta.
Mhm.
dostajemy, czasami nie dostajemy. Czasami się spóźnimy, a czasami jest tak, że tylu jest chętnych, że ta biedna kiesa miejska nie wystarcza dla wszystkich tyle, ile byśmy chcieli.
Ostatnio pan Jacek Bogusławski, wicemarszałek województwa wielkopolskiego, zwrócił uwagę, chociaż to była konferencja, na której on też uczestniczył, w której uczestniczył, ktoś inny chyba o tym powiedział, ale nie w tym rzecz, Że województwo wielkopolskie, i to jest chyba też charakterystyczne dla wszystkich innych samorządów, dużo więcej, zdecydowanie dużo więcej przeznacza na sport niż na turystykę. Te proporcje są nawet, można powiedzieć, ogromne.
To chyba zawsze było. Wielokrotne. Nie wiem, czy dziesięciokrotne, czy stukrotne te dotacje, tak.
Nie wiem, sporo rzeczywiście idzie na sport, ale i tak uważam, że nasze województwo ma dużo szczęścia, bo dyrektor departamentu w Urzędzie Marszałkowskim, pan Wiktor, jest turystą i Andrzej
Czuję temat.
Rowerzyści.
Kaleniewicz jest, który pracuje u niego, jest specem od szlaków rowerowych, jest rowerzystą. Także tak, są promotorzy tego wszystkiego, aczkolwiek powiem szczerze, że uzyskanie jakiejkolwiek dotacji z Urzędu Marszałkowskiego, no to jest bardzo duża sztuka.
Czyli są promotorzy tego wszystkiego, co wy też tworzycie. Tym bardziej, że tam rzeczywiście te kwoty są dużo mniejsze niż na sport.
Karkołomna sprawa.
Szanowni Państwo, nasza rozmowa dobiega końca, więc może jeszcze jednym zdaniem pani Joanna Piotrowska zaprosi na jubileusz.
Zapraszam na jubileusz wszystkich członków, do których jeszcze zaproszenie nie dotarło. Niech do nas się odezwą i otrzymają to zaproszenie. Wszystkich byłych członków i sympatyków, którzy nam sprzyjają, też zapraszamy do nas i też zapraszamy. No, spotkamy się tego 23 listopada. Z przyjemnością.
A wcześniej 11 listopada piknik marciński. Bardzo dziękuję naszym gościom, reprezentantom Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego oddział w Pile. Tym razem przeczytałem, żeby się nie pomylić, <laughs> chociaż dzisiaj się udało. Dziękuję za spotkanie. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.